Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel i na sam początek nowej serii z Mythic Heroes, bo prawdopodobnie to będzie seria, gra mi się spodobała, z tego co widzę wam również się spodobała, więc nie widzę przeszkód, żeby ponagrywać jej troszkę więcej. Na pewno więcej poradników pojawi się, jak gra już będzie dostępna po polsku globalnie, a tymczasem chciałbym udostępnić wam kody rabatowe, jeżeli ktoś ich jeszcze nie użył. Także kody rabatowe będą na filmie, będą w opisie filmu i wrzucę też trzy osobne komentarze z trzema kodami, bo są trzy kody. Od razu mówię, że nie wiem, czy wszystkie działają, może jeden się przedawnił, dwa powinny jeszcze działać, ale podam i tak wszystkie trzy, także będziecie mogli sobie sprawdzić. Także w tym celu wchodzimy w nasz awatar, no i tutaj mamy kody i tyle. Tak jak widać nadal można, tylko A F K Arena po prostu zdecydowała się utrudnić to graczom. No i wpisujemy kody. Pierwszy kod to LIBAS i tyle. Także to jest pierwszy kod. Następnym kodem jest, już wpisujemy, M H i cztery siódemeczki. To jest drugi kod rabatowy. No i ostatni kod rabatowy, który również powinien działać. Powinny działać właśnie te dwa ostatnie, nie jestem pewien co do Libasa. Trzeci kod rabatowy to M H i cztery ósemki. Oczywiście potwierdzamy, no i odbieramy. Ja już to zrobiłem wcześniej, więc na filmie tego nie zrobię. Tak jak mówię, kody rabatowe będą w opisie filmu i w trzech osobnych komentarzach. Jeżeli będą jeszcze jakieś kody rabatowe, to postaram się je wrzucać albo w formie filmu, albo po prostu na społeczności na moim kanale. Ja Wam już oczywiście dziękuję za obejrzenie tego filmu, mimo że jest on króciutki, ale to tak na dobry początek, na rozruch serii. Myślę, że takie kody na pewno pomogą na początku drogi. Ja grę nadal polecam, bardzo przyjemnie się gra. Naprawdę warto jest jej dać szansę. Jeżeli gra okaże się hitem, no to zdrowa konkurencja dla A F K Areny na pewno wyjdzie graczom na dobre. Ja Wam życzę oczywiście miłego, przyjemnego dnia oraz całego tygodnia, udanych losowań i progresów w Mythic Heroes. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.